Wciąż wakacyjnie witam się z Wami w Łodzi na medal w tej pięknej scenerii Parku Poniatowskiego i my tu bywaliśmy oczywiście już, bywaliśmy też w Parku na Zdrowiu, to były programy takie o tematyce biegowej, tak jak teraz możecie też za mną zobaczyć, taki będzie również ten program. Ja powiem Wam szczerze, że bardzo lubię nagrywać takie programy, bo ludzie, których tutaj spotykam, czy przed treningiem, czy podczas, czy po treningu, są tak naładowani tą pozytywną energią, że to wszystko przychodzi później na mnie. Ja wieczorem wracam sobie do domu i tej energii dalej mam bardzo dużo. My spotkamy się dzisiaj z Mariuszem Kotelnickim, bardzo doświadczonym trenerem, który opowie nam o specyfice biegania od podstaw, można powiedzieć, i zobaczymy, jak jego podopieczni radzą sobie i stawiam pierwsze kroki w bieganiu. Razem ze mną już Mateusz Kotelnicki, witam serdecznie.
Witam.
Na początek chciałbym nawiązać troszeczkę, że tak powiem, przedstawić Cię, żebyśmy wiedzieli, że nie jesteś tu faktycznie przypadkową osobą. Słuchaj, prześledziłem troszeczkę Twoje portfolio, będę szczery. Nie od razu się przekonałeś do biegania, były sportowe romanse z innymi dyscyplinami. Dlaczego zostało, że to bieganie zajmuje Ci teraz najwięcej czasu, jak, jakby nie patrzeć?
Yy, No faktycznie i uprawiałem sporty zespołowe. Z czasem się okazało, że faktycznie sporty indywidualne yy, to jest ten kierunek, w którym powinienem iść i faktycznie się sprawdzałem. Yy, Z czasem trafiłem na to bieganie. Okazało się, że to jest super rzecz. Bardzo naturalna forma ruchu, gdzie można faktycznie się i wyżyć, i spotkać fajnych ludzi. Oczywiście w międzyczasie gdzieś tam była też, powiedzmy w cudzysłowie, kariera sportowa, gdzie mogłem spojrzeć inaczej na, na ten świat biegania, odkryć jakieś tajniki, jak faktycznie trenować, żeby ten trening był skuteczny, żeby można było się rozwijać i żeby, żebyśmy czerpali przyjemność z tego biegania.
Mówisz sport indywidualny, ale jak ja patrzę na tego typu akcje, bo to nie pierwsza tego typu akcja w Łodzi, to tak naprawdę to nie jest sport indywidualny, bo to ludzie się spotykają, oni stanowią drużynę, oni ze sobą rozmawiają, chyba o to w tym wszystkim chodzi, co żeby stworzyli taką wspólnotę, żeby im się po prostu chciało.
No tak, to jest faktycznie super sprawa. Kiedyś jak w Łodzi pojawiało się bieganie takie amatorskie, to każdy raczej patrzył na siebie, no ale to, to była nowość, tak? Każdy się raczej może krępował tego, że, że wychodzi na bieganie. Z czasem się okazało, że nas jest coraz więcej, coraz więcej. Coraz więcej imprez biegowych się zaczęło pojawiać. Na szczęście coraz więcej imprez kierowanych właśnie do ludzi, którzy chcą biegać dla siebie, dla przyjemności, żeby się spotykać. Zaczęły się tworzyć imprezy, gdzie można było tworzyć drużyny i faktycznie integrować się poprzez aktywność fizyczną.
No i faktycznie no, to się tak na, na dość szeroką skalę rozkręciło, że jak widać nasza akcja y, sprawdza się. W Łodzi mamy mnóstwo ludzi chcących biegać, a jeśli chodzi o naszą grupę, no to chcą na pewno się nauczyć biegać tak, żeby y, udało się zdrowo kontynuować tą przygodę z bieganiem.
Ty jesteś chyba zwolennikiem, tak jak ciebie tutaj słuchałem, takiej starej szkoły troszeczkę biegania, bo wiesz, jak ja teraz patrzę po swoich znajomych, to na przykład jak ja nie ustawię statusu na Facebooku albo mi Endomondo nie pokaże, że biegałem, to on mówi, nie, no przecież nie biegałeś.
No tak.
A tutaj widzę, że tak naprawdę nie liczy się tak naprawdę odległość, tylko liczy się może te treningi też bardziej stateczne, takie, żeby przebiec trzydzieści metrów, ale efektywnie.
No tak, y, powinniśmy szukać, y, robić tak, żeby ten trening był w, na początku wszechstronny, żeby nas y, ogólnie rozwijał, żebyśmy się nie zamykali w tych kilometrach y, i nie szukali nowych metod treningowych, takich wyszukanych. Y, o, już <laughs> część zadowolona kończy trening, y, żeby faktycznie robić wszystko zgodnie z naturą, tak? Nie eksperymentować aż za bardzo, nie szukać super jakichś rozwiązań treningowych, które jak się patrzy po wielu osobach, które gdzieś tak czerpią źródła z jakichś dziwnych źródeł, kończą faktycznie kontuzjami, zatrzymaniem rozwoju, tak, biegowego i później faktycznie szukają pomocy, a tak naprawdę jakby popatrzeć na historię naszej, naszego biegania, lekkoatletyki, sportowców, naszych olimpijczyków, no to faktycznie dużo było czerpania przyjemności z tego biegania, dużo zajęć w terenie, yy, korzystania z tego, co nam przyroda tutaj yy, daje, tak?
To jest chyba idealne też na początek bieganie tak naprawdę, wiesz, bo ktoś może się zniechęcić, mówi nie, to jest, to jest nudne takie bieganie, albo pięć dziesięć kilometrów ktoś na mnie wymusza, żebym biegał, a ty mówisz nie, biegamy krótkie dystanse, ale biegamy efektywnie, więc na początek idealnie chyba.
Tak, to nawet powiedziałbym tak, że powinniśmy wrócić do tych podstaw, tak jak w szkole było, w szkole nikt nam nie mówił, żeby dobrze biegać, to od razu powinniśmy biegać naokoło szkoły dwadzieścia okrążeń, aż padniemy, tylko faktycznie zacząć od y, takich podstaw, tak, szybkości, siły ogólnej, gibkości, koordynacji ruchowej, zwinności. Y, Jeśli ciało staje się sprawne, silniejsze ogólnie, tak, to to bieganie jest, jest dużo łatwiejsze i później możemy myśleć o dokładaniu kilometrów, szukaniu y, jakichś innych rozwiązań, ale no bez podstaw wcześniej czy później zauważymy, że czegoś nam brakuje i się nie rozwijamy, y, a my to pokazujemy, tak, żeby faktycznie wrócić do tych podstaw y, i zadbać o nasze ciało, że, bo to nasze ciało na, ma z nami współpracować, a nie mamy y, sprawdzać, ile wytrzyma, tak.
Nie żałujesz, tak patrząc na tą twoją karierę, że nie zająłeś się od razu jedną dyscypliną sportu i czy nie myślisz, że może wtedy twoje życie wyglądałoby inaczej? To takie pytanie, które mnie zawsze interesowało, żeby ci zadać.
Nie żałuję, tak? Może żałuję, że z jednej strony może jakbym się zajął jedną dyscypliną, to może i bym coś osiągnął, tak? Z drugiej strony może bym nie był trenerem, tak? Podpatrując różnych trenerów w różnych dyscyplinach, mogłem spojrzeć na sport z, z różnych stron, tak? Faktycznie dowiedzieć się czegoś więcej niż zamykając się w jednym świecie, na przykład biegania, tak? Sporty zespołowe też po, mają ciekawe rozwiązania, które można wplatać w trening biegacza. A jeśli chodzi o mój rozwój, tak, nie tylko taki trenerski, mi się wydaje, że tak patrzy się teraz na rozwój dzieci. Często rodzice pchają dzieci od razu już na bieganie, bo moje dziecko ciągnie do biegania, tak? Ja patrzę od innej strony. Ja przez dwadzieścia parę lat trenowania już w klubie sportowym nigdy nie miałem kontuzji, tak? Ale to dzięki temu, że moi rodzice nie pchali mnie od razu, czy na piłkę nożną, czy na bieganie, tylko próbowali wszystkiego po trochu, tak? Nie zamykałem się w jednej dyscyplinie, tylko faktycznie było tak, że danego roku mogłem, trenowałem w dwóch różnych klubach, dwie różne dyscypliny realizując, tak? I dzięki temu mogłem się wszechstronnie rozwinąć, harmonijnie rozwijać i mieć raczej radość z, z uprawiania sportu, którą teraz mogę też przekazywać tych dalej swoim zawodnikom, czy tutaj ludziom z naszej akcji Lato w mieście. Myślę, że to jest właśnie bardzo ważne, tak.
To, co mówisz, narzuca mi taką pewną interpretację, że może ty zdecydowałeś się, słuchaj, na tą lekkoatletykę, bo to jest taki kompromis pomiędzy wszystkimi innymi sportami, bo tak jak powiedziałeś, to ma coś z każdego sportu, prawda? Albo inaczej, albo każdy sport ma coś z lekkoatletyki.
Ja nawet bym powiedział jeszcze inaczej, że realizując taki wszechstronny trening lekkoatletyczny, zdobywamy takie podstawy, które dają nam, nam szansę złapać się jakby w innych dyscyplinach, tak? Na przykład w, w triatlonie triatlonista tak naprawdę realizuje w dużej mierze trening lekkoatletyczny, nie typowo może biegowy, tak, ale o wszechstronnie przygotowujące ciało do, nasz, do, do wysiłku, tak, dające podstawę do tego, żeby się rozwijać później w, w innych dyscyplinach. Krótko, daje podstawy, tak, daje podstawy, taki zdrowy rozwój lekkoatletyczny, z głową realizowany, faktycznie przygotowuje ciało do wszechstronnie, tak.
A co ci większą przyjemność, czy taką dumę sprawiało może, czy to jak odnosiłeś może wcześniej jakieś swoje indywidualne sukcesy, nawet na amatorskich zawodach, czy to jak twoi podopieczni odnoszą sukcesy, czyli sukces trenerski?
Czy w ogóle nie można tego porównywać?
To zależy, w jakim etapie życia jesteśmy, tak? Czy jestem zawodnikiem w danym momencie. Faktycznie jak byłem zawodnikiem i były sukcesy, czy też porażki i z tych porażek się można było podźwignąć i dalej realizować swoje marzenia, no to faktycznie to był taki moment, który sprawiał, że stawałem się silniejszy i chciałem dalej dążyć do realizacji marzeń, tak? Oczywiście będąc trenerem, starając się nie realizować jakby swoich ambicji, tylko przekazując raczej wiedzę swoim zawodnikom i widząc, że faktycznie oni się rozwijają i chcą to robić, robią to regularnie, wracają na trening z roku na rok po sukcesach, porażkach, widząc ich faktyczne wzloty i upadki, no to faktycznie obecnie oceniałbym to, że, że to daje dużą satysfakcję. Patrząc też tutaj na ludzi korzysta-, korzystających z akcji Lato w mieście, widząc jak grupa rośnie i faktycznie mimo to, że z jednej strony podkręcamy, ale nie biegamy tych kilometrów, yy, dając im trochę w kość, jak w szkole podstawowej, gdzie dzieciaki, dzieciaki mają full energii i widzę, że oni mają z tygodnia na tydzień coraz większą energię i radość na twarzy widać, no to też, tak, to już zapominam o tym świecie typowo wyczynowym, gdzie mam frajdę i, i mam tą satysfakcję, spełniam się. Tutaj tak samo, tak, gdyby nie było tego, nie chciałbym przekazywać wiedzy, no to by mnie tu nie było, tak.
A masz taki swój ulubiony sukces w swojej karierze, czy to trenerskiej, czy zawodniczej? Nie chciałem tego rozgraniczyć, słuchaj.
No na pewno dużym sukcesem było Akademickie Mistrzostwo Polski, gdzie Uniwersytet Łódzki wygrał ze wszystkimi uczelniami w kraju. To był duży sukces. No i faktycznie to, to była duża radość, bo to były moje pierwsze lata pracy trenerskiej. Oczywiście w międzyczasie miałem też sukcesy może i wyższe rangi, może nie w sporcie wyczynowym, tak, ale gdzieś tam w sportach amatorskich, branżowych, tak, tam wśród medyków czy służb mundurowych. Mieliśmy może większe sukcesy, ale faktycznie na początku mojej kariery trenerskiej udało się osiągnąć duży sukces. Może nie byłem typowym trenerem, bardziej selekcjonerem, no ale sukces pierwszy raz w historii taki, na takim poziomie wygrać Mistrzostwa Polski, no to, to było mega przeżycie, nie do powtórzenia chyba już. Prawa, dwa kroki i lewa. Byle raczej to było cały czas wszystko w biegu, tylko podczas biegu akcentujecie troszeczkę wyżej uniesienie kolana, pociągnięcie mocniej do przodu, mocniejsza praca rąk, żeby tylko zaakcentować ten ruch, żeby nadać prędkość, na, następny poziom, tak? Następny yy, bieg w waszej machinie. Jedziemy, druga strona to samo. Tak, dwa razy lewa, raz prawa.
Jeżeli jest ktoś, teraz nas ogląda przed telewizorem i sobie myśli, no w sumie założyłbym, założyłbym dres, założyłbym sportowe ubranie i pobiegałbym. Mariusz taki fajny, tak fajnie ze mną, tak fajnie ze mną rozmawia, tak mądrze mówi, to co musi zrobić?
E, nic nie musi <laughs> robić, tak naprawdę wstać, przyjść. E, e, <laughs> Myślę, że nie będzie problemu.
No nie no, w piżamie nie może. <laughs>
Grupę mamy fajną, naprawdę ludzi e, na fajnym poziomie i pożartujemy czasami i, i pobiegamy. Nie skupiamy się typowo na jakimś ciężkim treningu, bardziej na, na tym, żeby to były spotkania biegowe, a nie treningi w mieście. Staramy się przekazać ludziom takie najważniejsze podstawy, podstawy, które mają im umożliwić bieganie z, z frajdą, tak, z przyjemnością, bez kontuzji, z luzem, z uśmiechem na ustach, żeby poczuli, że faktycznie biegają, tak, a nie cały czas szarpią się i nie wiedzą, o co chodzi, tak. My staramy się podpowiedzieć, żeby jak biegać, żeby to bieganie było faktycznie przyjemne, a żeby z czasem te wyniki się pojawiały i żeby ta ściana nigdy się nie pojawiła, tak? Bo tak naprawdę póki jesteśmy zdrowi, to jesteśmy w stanie przynajmniej na, na tych dystansach długich rozwijać się dość długo, a my staramy się przekazać taką wiedzę, żeby oni mogli biegać bez kontuzji i żeby czuli, że bieganie jest przyjemne, a nie zawsze jest ciężką pracą, bo tak się uważa, tak, że wyniki ty, tylko poprzez ciężką pracę, a może być tak naprawdę poprzez lekką, przyjemną, tylko rozsądną, tak.
Czyli uważasz, że nikt po twoim treningu nie wróci, nie usiądzie i mu nie powie na przykład żonie, słuchaj, nie no, ten Mariusz mnie tak wykończył, że już nigdy więcej się z nim nie spotkam. Jak zobaczę go w sklepie, to minę.
No jest tak, wracają do domu, mówią, że ale mnie wykończył, nigdy więcej, albo przyjdę i mu coś powiem, <laughs> ale przychodzą i realizują następny trening. Tylko między innymi też dlatego, bo staram się oczywiście też prowadzić jakąś atmosferę, tak, żeby to nie była typowa atmosfera taka ciężkiego trenowania, tylko faktycznie, żebyśmy tworzyli jakąś tam grupę fajną, która ma jakby wspólne zainteresowanie, wspólne potrzeby. Nie ukrywam, że wszyscy wracają, przynajmniej na początku, obolali, tak, ale efekt tego treningu następnego dnia już jest taki, że oni faktycznie czują, że było fajnie, że dodało im trochę to więcej energii, że podnieśli jakąś tą swoją sprawność fizyczną na wyższy poziom, a nawet jeśli nie, to ich organizm i tak woła prosi o następny trening, tak? No, można to zrobić. Jeśli ktoś tego nigdy nie poczuł, a trenuje regularnie, no to powinien przyjść albo do jakiegoś klubu, czy do nas i podpytać się trenera, bo faktycznie można w fajny sposób, ciekawy, urozmaicony trenować i sprawić, że organizm z każdego tygodnia na ty-, tydzień będzie miał więcej energii, więcej chęci do aktywności fizycznej.
Czyli co, po pierwszym dniu jesteś ten zły, tak? Ludzie cię nie lubią, a na przykład już po tygodniu, jak do ciebie wracają, nie, to jesteś już dobry kolega, już cię wszystko usystematyzowało.
To jest tak, uprzedzam, tak, że, że, że będzie ciężko na początku, ale ciężką pracą, znaczy ciężką, systematyczną pracą, przepraszam, zawsze to podkreślam, że systematyczną yy, na pewno dużo da się osiągnąć.
Mm.
Na początku zawsze boli, bo jeśli yy, do tej pory nasz tryb yy, życia wyglądał a tak, a nie inaczej, czyli więcej raczej było yy, spoczynku, tak, <laughs> wypoczynku, a nie aktywności fizycznej, no to organizm na początku będzie się buntować, ale mnie też nie zależy na tym, żeby wszyscy nagle zaczęli biegać.
Mhm.
Bardziej mi zależy na tym, żeby ludzie poczuli, że dzięki aktywności fizycznej, jakiejkolwiek, tak, yy, można żyć fajniej, przyjemniej, mieć więcej energii, być bardziej wypoczętym tak naprawdę, mniej snu potrzebować, yy, być bardziej radosnym człowiekiem. Ale to, to musimy się spotykać w takiej fajnej grupie i
Ale, ale chyba szkoda było, żeby to się skończyło faktycznie z dniem pierwszego września, co? Bo tak, tak na was patrzę, to stanowicie taką drużynę, która jednak mogłaby iść gdzieś dalej.
na pewno mamy spore plany. Będziemy starać się, żeby się integrować nie tylko poprzez wspólne spotkania biegowe. Na pewno od samego początku zakładaliśmy, że nie zakończymy naszych treningów jedną akcją i widząc po, widząc po zainteresowaniu, po chęci do aktywności fizycznej, już wiemy, że na pewno będziemy spotykać się przynajmniej do końca roku. Ja myślę, że przynajmniej będziemy realizować nasz taki plan minimum, czyli spotykać się tak długo, póki sklep.
Póki ktoś będzie przychodził też.
<laughs> Tak. Nie, nie, faktycznie mamy akcji przygotowanych na długi okres już sporo.
Mm. Mm.
Ta akcja, tą akcję kończymy na początku września. To jest taka akcja rozruchowa, że tak powiem, faktycznie takie spotkania biegowe, żeby zachęcić ludzi, żeby w wakacje wyszli z domu. Jeśli ktoś nie wyjechał gdzieś na wakacje, no to tutaj zrealizujemy te wakacje, pół obóz, pół kolonie biegowe. I już szykujemy następną akcję. Po następnej akcji mamy kolejną. Będą na pewno ciekawe rozwiązania. Będziemy się starać zaskoczyć biegaczy, nie tylko biegaczy, czymś ciekawym, czymś nowym, żeby faktycznie pokazać, że można w ciekawy sposób realizować każdy tydzień treningowy i nie zamykać się w jakimś schemacie, który tak naprawdę z czasem nie sprawia przyjemności i raczej kończymy szybko z aktywnością fizyczną.
A zdradzamy coś premierowo, co się będzie działo, bo widziałem też na, na Facebooku, u was pojawiły się informacje, że będzie ciekawe rzeczy w sierpniu.
Będzie...
Mówię, podpytam, podpytam, może się uda.
Jeszcze, jeszcze nic nie możemy powiedzieć. Na pewno będzie lepiej, tak?
Już wiemy, że jest super, ludzi nam przybywa, czyli u-, o-, uczestników zajęć, więc tak naprawdę plany się zmieniają, tak? Im więcej chętnych, tym większe zaangażowanie, większe parcie, więcej pomysłów na to, żeby coś innego może zrealizować. Zobaczymy, może sami się jeszcze zaskoczymy jakimś nowym pomysłem. Nie spoczywamy na laurach, rozwijamy się i czekamy na następnych uczestników. I ręce pomagają, akcentują również razem z kolanem.
Wakacje wciąż się nie kończą, więc zdążycie się tutaj przyjść do Parku Poniatowskiego i poznać Mariusza, ocenić sam jego warsztat, faktycznie nauczyć się czegoś już później po wakacjach sami kontynuować naukę. Ja wiem, że będzie ciężko, bo jest dużo wymówek na samym początku. Jest praca, dom, dzieci, przemęczenie. Ja to wszystko wiem, ja to wszystko rozumiem, ale też gwarantuję Wam, że jak ten pierwszy raz już się zdarzy, będą kolejne, no to będzie coraz łatwiej, będzie z górki i ta energia, wcale jej nie stracicie, bo ta energia do Was wróci i to jeszcze zwielokrotniona.